Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj nowa seria na moim kanale, która będzie się nazywać, jak już pewnie widzicie po tytule, Penalty Challenge, w sensie bawimy się w rzuty karne. Ja ten pierwszy odcinek rozegram sobie jeszcze starą edycją z Champions League 15-16, bo zostało mi trochę saszetek, ale w następnym odcinku będę się bawił już edycją z FIFA 365. O co chodzi? Chodzi o to, że jest bramkarz, jest jakiś tam sobie piłkarz, prawda? No i challenge będzie polegał na tym, że Cristiano Ronaldo w tych saszetkach, mam tu 5 saszetek, musi trafić obojętnie jakiego piłkarza z Realu Madryt. Jeżeli trafi, zaliczamy gola, a jeżeli nie będzie, no to wtedy challenge wygrywa Manuel Neuer. No to lecimy. Oczywiście, jeżeli seria Wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. No i piszcie swoje propozycje na kolejny challenge. Także pamiętajcie, że musicie wybrać jakiegokolwiek bramkarza, jakiego tam sobie chcecie i obojętnie jakiego piłkarza. Oczywiście może też być pojedynek bramkarz kontra bramkarz, nie ma problemu. Także tak sobie wymyśliłem taką serię. Manuel Neuer kontra Cristiano Ronaldo. Jeszcze tutaj się zabawię w tym pierwszym odcinku starą edycją z Champions League. A później, jak już powiedziałem, FIFA 365. Dobra, no i zobaczymy, czy Cristiano Ronaldo coś tutaj strzeli. I szukamy, jak już powiedziałem, piłkarzy z Realu Madryt. PSG, FC Porto i Roma. Także w pierwszym pojedynku prowadzi Manuel Neuer, bo nie dał sobie strzelić gola. Myślę, że jeżeli oczywiście będziecie chcieli, jeżeli będziecie oglądać, to ta seria też będzie się ukazywać raz w tygodniu, tak jak seria Saszetkowy Pojedynek. Oczywiście saszetkowy pojedynek jutro o godzinie 8 rano. O, Bayern. No i nie ma nic. Tak sobie wymyśliłem. Lecimy z trzecią saszetką. Na razie się złożyło, że mam tutaj Cristiano Ronaldo na saszetce. Muszę iść kupić saszetki z FIFA 365 i będziemy się bawić. Dobra. PSG. No jak na razie dobrze broni Manuel Neuer. Tu mamy Bayern, Juventus. A czy będzie Real Madryt? Manchester City. Jak na razie górą jest Manuel Neuer. No i będę bawił się oczywiście 5 saszetkami. Tak jak to przeważnie jest, że zaczyna się karne od 5 strzałów.
No, także zobaczymy, czy da sobie coś strzelić Manuel Neuer. <laughs> No, oczywiście w prawdziwych karnych raczej by to nie przeszło, żeby na tyle strzałów nic nie wpadło, ale tutaj oczywiście bawimy się kartami. No i co? O, mamy tu Champions League. <laughs> Bayern. No i dalej bez gola. Patrzcie, jak na razie challenge wygrywa Manuel Neuer. Ostatnia saszetka i ostatnia szansa dla Cristiano Ronaldo, żeby trafić tutaj jakiegoś piłkarza z Realu Madryt. Będziemy się też bawić na takiej zasadzie, że będziemy grali że będzie reprezentacja, na przykład będzie sobie Neuer i Cristiano Ronaldo w barwach Portugalii. No to wtedy wiadomo, że Ronaldo będzie musiał trafić kogoś z reprezentacji Portugalii. Ale na razie szukamy Real Madryt, ale coś tu kiepsko. Juventus. No. Ostatnie trzy strzały. Czy coś trafi? Leverkusen. I Sevilla. No i nie ma. No niestety, Cristiano Ronaldo przegrywa ten challenge z Manuelem Neuerem. Manuel Neuer nie dał sobie na 5 saszetek strzelić ani jednego gola. No nieźle. Brawa dla Neuera. Także, no to co? Jeżeli chcecie, no to zostawcie łapeczkę w górę i będziemy się bawić również w takie challenge, w sensie penalty challenge. Ten odcinek wrzucam Wam dzisiaj, czyli dzisiaj jest piątek, ale normalnie, jeżeli będziecie oczywiście chcieli, to te odcinki będą zawsze w niedzielę o godzinie 8, a w sobotę o godzinie 8, tak jak już ostatnio to robiłem, będzie saszetkowy pojedynek. Także piszcie w komentarzu, jaki ma być kolejny challenge. Oczywiście pamiętajcie, wybierzcie jakiegoś bramkarza i po drugiej stronie musi być jakikolwiek piłkarz, może też być bramkarz. Bramkarz kontra bramkarz, bramkarz kontra, nie wiem, napastnik, pomocnik, obrońca, kogo sobie tam chcecie. Dobra. To była moja pierwsza propozycja, Manuel Neuer, Cristiano Ronaldo. Czekam na wasze, najczęściej powtarzające się i najczęściej lajkowane będę wybierał do odcinków. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa pa!